Pani pokazuje, że wiek nie ma znaczenia, że można być piękną, szczęśliwą zawsze. Jak pani to robi?
No właśnie tutaj przychodzę. <laughs>
No ale jest jakiś taki właśnie przepis na tą dobrą energię?
Nie. Albo się ją ma, albo nie.
A co pani uważa o osobach, które czasami, na przykład w komentarzu mówią, że czegoś nie wypada?
No jeżeli im nie wypada, no to jest ich sprawa. No ale ja uważam, że przy tej fali hejtu i tego zaangażowania w sprawy innych ludzie zapominają w ogóle o sobie, jacy oni są, ale to jeżeli ktoś ma taki, że tak powiem, styl bycia i styl, nie wiem, wyrażania siebie, to jest chyba dozwolone. Więc ja wyrażam, ponieważ jestem osobą medialną, wyrażam siebie w ten sposób. Jednym się to może podobać, drugim nie.